Cześć, mam na imię Anita i chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o zamówieniu zapasowym, jakie oferuje firma Melaleuca The Wellness Company. Zamówienie zapasowe to jest taka opcja, którą daje nam firma, chroniąca nas od utraty naszych korzyści klienta uprzywilejowanego. Czyli jeśli zapomnimy zrobić zamówienie w danym miesiącu lub nie wiem, jesteśmy na urlopie, lub po prostu nie zrobiliśmy zamówienia na wystarczającą ilość punktów, to firma po prostu wysyła nam takie zamówienie i po prostu chroni nas przed utratą tych punktów. Czyli po prostu jesteśmy chronieni, jeśli gdzieś tam <laughs> jesteśmy zajęci i po prostu firma tutaj pilnuje nas, żebyśmy nie stracili tych korzyści, które mamy. I są dwie opcje, jest standardowe zamówienie zapasowe lub można je sobie spersonalizować. Ja tutaj pokażę, jak tutaj logujemy się do nasze konto i wchodzimy na moje konto. Wyświetlamy wszystko. I tutaj mamy zamówienie zapasowe, wybrany zestaw. <clears throat> I tutaj ja mam w tym momencie personalizowane zamówienie zapasowe, czyli takie standardowe na 35 punktów, czyli te na minimum. I to zamówienie wychodzi na około 259,99 zł. Ale wtedy nie mamy wyboru, prawda? To są jakieś standardowe produkty, najczęściej zamawiane przez klientów. Ale jeśli chcielibyśmy wybrać sobie produkty, to po prostu klikamy na drugą opcję i robimy personalizuj. I tutaj, jeśli ja bym chciała sobie takie zamówienie zrobić, to mogę dodać sobie, prawda? Tutaj mamy jakieś opcje, a tutaj możemy sobie kategoriami. Na przykład chciałabym sobie do mojego produktu coś zamówić, czyli o, na przykład chcę dodać sobie kamyczek, tabletki do zmywarki i na przykład mam w tym momencie 6 punktów, czyli muszę po prostu nazbierać na 35 punktów. To jeszcze mogę sobie wybrać następną opcję, tutaj mydełko w płynie, tutaj może coś dla dzieci, płyn do mycia Tutaj weźmiemy na inną kategorię. Tutaj weźmiemy sobie błonnik i omega-3. I w tym momencie moje zamówienie jest na 40 punktów. Ja mieszkam w UK i zamawiam zawsze na 45 punktów, aby mieć zwrot za kuriera oraz za opłatę celną. W innych krajach zwrot za kuriera jest przy 41 punktów zakupowych, ale właśnie jeśli ja chcę zwrot opłaty celnej, to muszę zrobić zamówienie na 45 punktów. Czyli sobie dodam jeszcze jedną rzecz. Może tutaj dodam sobie o, dezodorant. O, i tutaj mi brakuje jeszcze jednej rzeczy. Jednego punkcika mi brakuje, także tutaj wezmę sobie gospoda i dodam sobie press pot, czyli odplamacz w sztyfcie. I tutaj mam już zamówienie na 45 punktów i jeśli bym zapomniała złożyć zamówienia, to po prostu takie zamówienie mi z moimi wybranymi produktami przyjdzie. I to jest dopiero od następnego miesiąca. Czyli teraz mamy czerwiec, jeśli w lipcu bym zapomniała zrobić zamówienia, to takie zamówienie miałabym w lipcu, a w czerwcu dostałabym nadal to takie standardowe. I tu gratulacje, Twoje zapasowe zamówienie zostało zaktualizowane. No i to na tyle. I po prostu cały czas, za każdym razem możemy wracać do tej opcji i wybierać sobie za każdym razem inne produkty. Także w tym momencie to na tyle. To dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.